Witam na kanale Live My Journey i zapraszam do mojego materiału na temat problemu z funkcją automatycznego rozładowania się baterii do e, drona D J I e, Mini dwa. Baterie do Mini dwa e, należą do rodzaju baterii e, litowo-polimerowych albo LiPo. E, mają one to do siebie, że mają bardzo niski stopień samorozładowywania się. Pozostawianie naszych baterii w pełni naładowanych przez dłuższy okres czasu e, niestety powoduje ich uszkodzenie, e, powoduje utratę pojemności oraz e, pęcznienie ogniw, co spowoduje też pęcznienie, pęcznienie i pękanie samych baterii. Przeciwdziałać temu ma funkcja autorozładowywania się. Natomiast odkryłem, że ta funkcja w D J I Mini dwa pracuje trochę inaczej niż w poprzednich dronach i można powiedzieć nie pracuje prawidłowo, jeśli porównamy zapisy na temat tej funkcji w instrukcji drona z tym, co dzieje się faktycznie. Więc instrukcja naszego drona mówi, że jeśli bateria będzie nieużywana przez jedną dobę, stopień naładowania spadnie nam w tym momencie ze stu procent do dziewięćdziesięciu sześciu procent, natomiast jeśli nie będziemy jej używać przez pięć dni, ta bateria rozładuje się do poziomu siedemdziesięciu dwóch procent. Zauważyłem, że nie dzieje się tak. Często brałem drona, którego nie używałem przez kilka dni, sprawdzałem poziom baterii przed wyjściem na latanie i okazywało się, że baterie wykazują, że są całkowicie naładowane. Nie zwróciłem na to specjalnie uwagi z początku, ale zaczęło mnie to, zaczęło mnie to gnębić, zacząłem zachodzić w głowę, o co tutaj chodzi. Zacząłem szukać informacji i znalazłem więcej ludzi, którzy zaobserwowali podobną rzecz, więc napisałem post na forum D J I, na który otrzymałem najpierw taką dosyć mglistą odpowiedź. Było to bardziej odpowiedź poprzez zapytanie mnie, czy moje nieużywane baterie trzymam w hubie, którego używamy też do ładowania większej ilości baterii naraz. No więc odpowiedź oczywiście była tak. Następną informację, którą otrzymałem od D J I, to jest to, że baterie pozostawione w tym hubie e, będą traktowane jako takie baterie, których chcemy zaraz użyć, więc one się nie będą rozładowywały. Ale fakt jest taki, że czy baterie zostawimy w hubie, czy baterie zostawimy w dronie, one po prostu nie przejdą nigdy w stan uśpienia, co za tym idzie, będą całkowicie naładowane i ich ogniwa będą ulegały dosyć szybkiej degradacji. E, po odpowiedziach D J I raczej widzę, że nie będą zainteresowani naprawieniem tej funkcji, znaczy mówię funkcji, naprawieniem tej usterki, ponieważ oni to teraz próbują przedstawić jako funkcję, ale e, jeśli spojrzymy w instrukcję, nie ma tam e, słowa ani, ani w instrukcji drona, ani w instrukcji samego hubu nie jest napisane nic na temat przechowywania baterii w środku. Baterie do D J I Mini dwa nie posiadają swojej instrukcji, także nie ma ogólnie takiej informacji, że coś mogłoby spowodować, aby te baterie nie przeszły w stan uśpienia. E, teraz może, może wspomnę tylko o tym, że inne drony D J I, które do tej pory używałem, jeśli pozostawiliśmy baterie nawet podłączone do ładowarki, nawet w hubie, one po naładowaniu, po naładowaniu się od razu przechodziły w stan uśpienia, czyli powiedzmy bateria z Mavica dwa po kilku dniach byłaby już częściowo rozładowana, mimo że jest cały czas podłączona do hubu, cały czas, cały czas hub jest podłączony do ładowarki. Tutaj ta sytuacja ma miejsce nawet kiedy sam hub lub dron nie są podłączone do źródła zasilania. Teraz co ja bym zasugerował zrobić, jeśli chcecie nadal używać swojego hubu do przechowywania swoich baterii, natomiast chcecie, żeby one faktycznie żyły dłużej i rozładowywały się automatycznie, kiedy nie są używane. Tutaj, <laughs> jak widzicie, mamy gościa w naszym programie. <laughs> To jest mój, mój pudel Cookie. O. Więc chciałem wam pokazać, co możecie zrobić, aby używać dalej swojego hubu do przechowywania baterii. Więc zamiast wkładać baterię tak jak robimy to normalnie z terminalem, tak żeby się terminal tutaj stykał, żeby można było baterię ładować, po prostu możemy tą baterię sobie odwrócić. Ona wchodzi troszeczkę ciężej e, i e, jedynym właściwie mankamentem tej, tej metody przechowywania jest to, że na naszej e, naklejce od baterii tutaj powstaje taka mała rysa. Mi osobiście to nie przeszkadza, przynajmniej jestem zadowolony z tego, że znalazłem jakiś sposób, żeby te baterie przechowywać w tym, bo to jest bardzo poręczne pudełeczko. Natomiast żeby jednocześnie, kiedy ich nie używam faktycznie przez kilka dni, żebym nie musiał o tym pamiętać, że muszę je wyjąć z hubu czy wyjąć z drona, tak pozostawione będą się same rozładowywały. Także mam nadzieję, że ten materiał Wam dzisiaj pomógł. Jeśli tak, to możecie mi dać łapkę w górę. Jeśli chcecie się podzielić swoimi doświadczeniami w tej kwestii, zapraszam Was do komentowania pod spodem. Dzięki za wysłuchanie. Na razie.